Dzień dobry, witam Was w moim bałaganie. Słuchajcie, raz nagrałam odcinek Clean With Me, bardzo dobrze się przyjął, powiedzieliście, że chcecie drugą część, no po prostu znowu sprzątamy ten syf. I stwierdziłam, że nagram. Także witam Was, słuchajcie, dzisiaj będziemy sprzątać ten syf. Razem idzie wiosna i uwaga, niedługo przyjdzie mi wielka paka z Shein, tam są pościele i różne rzeczy, po prostu będzie też drugi odcinek taki z dekorowania pokoju, a dzisiaj trzeba posprzątać, żeby móc dekorować, także nie przedłużam, zacznijmy po prostu, pod moimi nogami wala się wszystko. Okej. Zaczynamy od łóżka. W ogóle mnie nie widać, bo nie umiem ustawić dobrze tej kamery. Łóżko, co trzeba zrobić z łóżkiem, moi drodzy? Trzeba je pościelić. Ścielić łóżka ładnie nie umiem, ale pokażę. Boże, tu jest pełno kartonów. Ale pokażę wam, jak ja to robię. Myślałam nad zmianą pościeli, ale pościeli dzisiaj zmieniać nie będziemy, bo jak już mówiłam, idzie nam naprawdę bardzo duża paczka z Shein i tam właśnie będzie taka mega śliczna pościel. Także mówię, zmieniać pościeli nie będziemy, pościel nam idzie z Shein. Ja ścielę łóżko i zapraszam was do oglądania i wy swoje łóżko też pościelcie. Dobra, pościel ułożona i teraz jak ładnie ułożyć poduszki. Dobra, najpierw zobaczmy... O Jezu, czekajcie, bo tu jest zagięcie. Najpierw zobaczmy... O, poczekajcie, jeszcze otworzę okno. Bo <laughs> już rozwalam to, co zrobiłam. Bo gorąco to jest. Otworzę okno i zapalę tutaj tą ścianę ładnie, dobra? Okej, w ogóle chyba będą nowe lampki na tą ścianę. Z Shein też zamówiłam, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, i jeszcze tutaj mam dwie poduszki. Jak to teraz ułożyć? Dobra, położymy jedną poduszkę tak. I tak to zaraz wszystko będzie rozwalone, bo ja siedzę na łóżku. <laughs> Ale dobra. Te dwie kolejne. O, patrzcie! Mam pomysł. Tak. I druga tak. Wiem, że dresie. Wiem o tym. I teraz ta środkowa. No i klasa, słuchajcie! Dziękuję bardzo. Ty, ładnie to wygląda. Poczekajcie, jeszcze ten baldachim rozłożymy. Chociaż ja go nie, on już nie działa chyba. Już te łóżko jest za duże na niego. Dobra, może być tak, niech będzie. Dobra, teraz, moi drodzy, składamy ten kocyk. I teraz go tak musimy położyć ładnie. Tutaj. Kurde, nie mieszczę się. No i klasa razy dwa. I jeszcze jeden kocyk, mam taki biały. Go też ładnie złożymy. O, proszę bardzo, jest złożony. I go może sobie położymy, o tam. O, jeszcze tutaj może tak troszeczkę poprawię. No i wygląda to, moi drodzy, w ten sposób. Ej, ja ładnie te poduszki wymyśliłam. No dajcie znać, fajnie to wygląda. I łóżko mamy pościelone. Zapraszam do tego syfu. Dobra, przechodzimy teraz tutaj. Troszeczkę się za grubo ubrałam to sprzątanie, bo mi za gorąco. Dobra, najpierw stąd <laughs> weźmy śmieci. Skarpeteczki mamy, okej. Rozumiem, one idą do prania. Tutaj szczoteczki do zębów, nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucam, więc albo już wam tą szczoteczkę pokazywałam, albo jeszcze nie. Czy coś tutaj do niej zostało? Dobra, okej. I w takim razie to do śmieci może iść. To tak samo może iść do śmieci, to wszystko tutaj. Szczoteczki to zostawimy. Puste chipsy.
Do śmieci. Czekajcie, bo tutaj mam jeszcze rzeczy, jak ja powrzucam. Okej, puste, puste, prawie puste. To wszystko idzie na dół. O, Black Mojito. Uwielbiam pić Blacka Mojito z lodem. Boże, tu będzie trzeba poodkurzać. Co my tu jeszcze mamy? Czekajcie. Tutaj mamy tą samą szczoteczkę i ja ją sobie ładowałam w pokoju, ale jej miejsce jest w łazience, także ona do widzenia, do łazienki panią zapraszamy. Okej, i teraz was przybliżam i zajmiemy się tą samą szafeczką. To jest mój kubeczek. Kinder niespodzianka. No, ja lubię jajeczko, ale no nie jestem aż takim małym dzieckiem. Poczekajcie, śmietnik sobie przybliżę. Mamy śmietnik. Wyrzucamy to. To jest awizo na pocztę, którego ja chyba nie odebrałam jeszcze. To mi chyba tą paczkę zaraz odeślą. Dwie dychy, stówa, proszę bardzo. Jak widzicie, sprzątanie ma tyle zalet, znajdujecie pieniądze, które leżały na wierzchu, ja ich nie widziałam. To dostałam, jak byłam na brewkach. W ogóle te brewki to mi się jeszcze nie zagoiły, ale patrzcie, już coraz bliżej. Już bym chciała się pomalować i w ogóle. To kabel jest, to jest szmineczka z Ali, którą będę nagrywała TikToka. To jest tak samo ze Super, to jest to do brwi, też nagrywałam o tym TikToka. To nie wiem, co to jest, to wrzucimy tutaj. Dezodorant, patrzcie, jak go wczoraj kupiłam i to jest dezodorant w takim sprayu. Ładnie pachnie, ale jaja, fajne, takie delikatne. Coś innego, za 5 ziko to kupiłam w Rossmannie na promocji, także git. Moje dwie opaski, tutaj coś tego, dobra, poczekajcie, w ogóle ja nie przyniosłam tego do pryskania i do mycia, także idę po to i zaraz wracam. Jestem z powrotem, mam. W ogóle słońce wyszło, była tak brzydka pogoda, dobra, ściągamy to wszystko. No, brudu tutaj jest, także pryskamy i to sprzątamy. Dobra, szafeczka posprzątana i w ogóle patrzcie na to. Zauważyłam taką dekorację na Pinterestie, że siateczka Victoria's Secret i sztuczne kwiaty białe i różowe. I właśnie byłam wczoraj z mamą tutaj w takim Chińczyku i kupiliśmy te kwiaty i moja mama to jakoś zamontowała, nie wiem jak. I patrzcie, jak to kozacko wygląda i właśnie chciałam to postawić tutaj, bo to stało na oknie, ale właśnie nie wiem, czy na oknie koło łóżka, z tej strony, albo tak o, z tej. I tutaj obok możemy położyć te pudełko, co było różowe, będzie pasowało, tylko je troszeczkę odkurzymy. Co tu w ogóle jest? Aha, to są gniotki i jakiś tam dokument, także szybko to przetrzemy te pudełeczko i postawimy. I moim zdaniem wygląda fajnie, dajcie znać. Fajnie tutaj wygląda ta Victoria's Secret, czy to właśnie na wyżej położyć? Zaraz zobaczymy. I tutaj było te kwiatki i ja właśnie te kwiatki chciałam położyć teraz na parapet. Zaraz ogarniemy, czy będzie tak git. Albo wiecie co? Przestawimy to. Te kwiatki tu, a to tu. I kubeczek sobie tu będzie stał. Dobra, czyli tutaj mamy to posprzątane i teraz idziemy piętro wyżej tam na parapet zobaczyć i tam właśnie postawimy te kwiatki. Boże, słuchajcie, patrzcie, jak to widać. Tak czarno jest, bo to pod okno. To ja ten parapet zetrze i postawię tutaj te kwiatki i wam pokażę. No dobra, mamy te kwiatki i wygląda to w ten sposób. Obok stoi świeczulka, a tutaj tak. No i git. W ogóle wiecie, ja te serduszka mi się podobały na ścianie, już mi się nie podobają. <laughs> Ale ich nie odkleję. I tak zostanie.
<laughs> Patrzcie, ja tu sobie siedzę i mam trzy takie duże, trzy kubki książek i tego jest mega, także stwierdziłam, że chcę te książki trochę wywalić ich, bo w ogóle nie czytam 90%, a leżą i zalegają na tym parapecie, także czas zrobić z nimi porządek. Nie wiem, czy wy chcecie ze mną robić porządek w książkach, dlatego tak może na szybko przejrzę. Stwierdzimy, czy to zostawiamy, czy nie. Terapia. Kurde, na setnej stronie tu byłam. Ja bardzo lubię takie książki, słuchajcie, o chorobach psychicznych. Bardzo uwielbiam takie książki. Zostawimy tą książkę. Będę ją może czytać. Tutaj, nie, jakieś takie dziwne, to od razu do wyrzucenia. Historia pewnej dziewczyny. Nie, to nie. Wiecie co, ja nie wiem, czy książki się sprzedaje, czy oddaje. Tutaj książka Justyny Sukanek. Wiecie co, ja ją trochę czytałam, a trochę nie. Nie podobała mi się. Wiecie, to bardziej jako biografia była. Dobra, zobaczymy, czy ją zostawimy, czy nie. Moja ulubiona książka. Najlepsza książka i ja sobie zostawiłam końcówkę do przeczytania. To jest najlepsza książka, zostawiam ją sobie. Wszystkie jasne miejsca. Co to jest za książka? Nie, nie czytam tego. Mogę to też sprzedać. Nie wiem, chyba książki... O, ta książka była dobra, ale też już jej nie czytam, także można ją gdzieś oddać. Pacjentka, ta książka była zarąbista, zostawiam ją. Tylko już ją przeczytałam, więc po co ją zostawiam? Może nie no, jeszcze raz nie będę, dobra, nie wiem. Ktoś mnie obserwuje, tą książkę już też czytałam, ale nie przeczytałam jej do końca. Ale nie, już jej jednak nie będę chyba czytać. Albo może zostawię ją. Ale poczekajcie, no bo ja zostawiam za dużo, tej terapii nie będę czytała. Pokuta... Nie, nie chcę tej książki. Tutaj jakiś dzienniczek, zobaczymy. Cel, zdobędziesz wszystko, czego pragniesz szybciej niż myślisz. Ja kiedyś miałam takie coś, że po prostu kupowałam sobie jakieś książki takie, wiecie, jakie takie motywujące i w ogóle, ale to nie, nie, nie. Pacjent to też do widzenia z tym. Repetytorium maturzysty, do widzenia. Latarnik, do widzenia. Uratuj mnie, bardzo fajna książka, zostawię ją sobie. O, Harry Potter, do widzenia. Jakiś, o Jezus Maria, jakieś takie książki do szkoły, do widzenia. O, tą książkę teraz czytam, pokaż mi, jest naprawdę bardzo fajna. Taką mam jeszcze książkę, ona jest też bardzo fajna, zostawiam. Ta to jest taka stara, do widzenia z nią. Kolejna jakaś 48 praw władzy, zostawiamy ją. To też kiedyś czytam. Gwiazd naszych wina, ale no ja już tego nie czytam w ogóle. Tutaj jakaś lektura, do widzenia. Kolejna Gwiazd naszych wina, nie wiem czemu mam dwie. Cień na piasku, do widzenia jakieś. Dom bez klamek, zostawię ją sobie. Kochaj 50 lekcji, aby pokochać siebie, zostawiamy. 365 dni, zostawię sobie. Czytałam ją, ale przestałam, ale może będę. Kurs angielskiego, do widzenia. W pustyni i w puszczy, do widzenia. To jest po prostu piękna mleko i miód. Zostawiamy. Tutaj wykrzycz ten ból. Książka była spoko, ale nie czytam jej, do widzenia. Do widzenia. Jakiś słownik, tu jakieś wampiry to nie, bo to jakieś stare dla dzieci. I tu kolejne jakieś takie dwie do szkoły. Do widzenia. Tu jakiś pamiętnik, tu niby to. Egzamin mój, dobra, do widzenia z tym wszystkim. Ile książek? No, dużo książek dosyć pozbywamy się. Dobra, ja przetrę te książki i je poustawiamy. Patrzcie, tyle książek mi zostało i ten parapet tak wygląda o wiele lepiej. I patrzcie, Tutaj wyniosłam już te śmieci i mam tych książek aż tyle. I patrzcie, tu są takie, wiecie, różne jakieś lektury i w ogóle pomoce naukowe, jakieś słowniki, kurs dla początkujących angielski, hiszpański i zaraz wam powiem, na co wpadłam. I tak sobie pomyślałam, że ja w sumie nie chcę tego sprzedawać, jakby wpadłam na taki pomysł, że ja u mnie w mieście jest dom dziecka i właśnie chciałam zadzwonić i się zapytać, czy oni przyjmują w ogóle takie rzeczy. I ja nie wiem, wiecie, ja się nie wiem, boję się na przykład, że oni to odbiorą jako tako, że no wiecie, że jakby nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Ja po prostu bardzo bym chciała oddać to właśnie do domu dziecka albo do jakiegoś domu samotnej matki czy coś takiego. Myślicie, że oni książki i takie rzeczy, ja myślę, właśnie takie pomocy naukowe, myślę, że tam dzieciaki też piszą maturę i wszystko. Czy oni przyjmują takie rzeczy, czy nie? I właśnie chyba zaraz zadzwonię i się zapytam, jeżeli tak, to właśnie wezmę nawet dzisiaj samochód i zawiozę te wszystkie rzeczy, poszukam może, nie no w sumie te książek jeszcze tam w tej komodzie poszukam, bo szkoda, żeby takie się zmarnowało, żeby na śmietnik poszło, skoro ktoś może też lubi takie książki jak ja na przykład i je czytać, a one są w stanie idealnym, nic z tym książkom nie jest, no widzieliście, nie są żadne porwane ani nic, także właśnie stwierdziłam, że chciałabym oddać do domu dziecka, dajcie właśnie znać, czy takie rzeczy przyjmują w ogóle. I wracamy do sprzątania dalej. Ta półeczka pod telewizorem, tutaj słuchajcie, nie ma dużego bałaganu, mamy koperty, koperty sobie chowamy tutaj do długopisów i w ogóle. Tu mamy jakąś taką małą zabaweczkę, też mogę w sumie ją dorzucić. Wiecie co, i ja mam, dobra, zaraz pogadamy. Te rzeczy, jakieś dokumenty stąd oczywiście bierzemy. Tutaj to tylko jest niepotrzebne, tutaj nie mam w ogóle już tego wosku, bo to jest po wosku do aparatu, 20 groszy, tu po słuchawkach coś, no tutaj też to wrzucę, to zdejmę i to przetrę i te dokumenty schowam i ta półeczka będzie gotowa. Jesteśmy teraz przy toaletce i czekajcie. I teraz co, będziemy sobie te rzeczy wszystkie z tej toaletki układali, ale tu jest naprawdę malutko do sprzątania, bo ja tutaj ostatnio układałam, no tylko co, to <laughs> rozczesywałam sobie brewki, rzęski, więc tutaj tylko to pochowamy. Tutaj jakieś dwa mazaki i jeden mazak i długopis, nie wiem skąd, to do garderoby trzeba. To dostałam jakieś próbki, przyszło mi z Sephory gazetka, więc włożymy tutaj do próbek. To trzeba odnieść, myszka do komputera, nie wiem po co tutaj jest w ogóle, ale okej. Ej, teraz trzeba tą toaletkę ładnie sobie wytrzeć. No i dodam, wytaram toaletkę, tutaj mówię, nie było za dużo do sprzątania. I tak ona wygląda teraz mega ładnie, zapaliłam tutaj te światełka. Dobra, teraz tutaj w tym słoiczku mam kulę do kąpieli i nie wiem, pokazywałam wam dzisiaj na przykład na Instagramie, zobaczcie Instagram Kinia Wiczynska, tam wszystko jest wcześniej, że zamówiłam jakby takie, patrzcie, takie kapsułki, tabletki do kąpieli, wyglądają one w ten sposób i właśnie stwierdziłam, że o, będzie trzeba je tutaj do tych kul pochować, także wkładamy je spójnie. Nie będę ich rozpakowywała, bo one są takie maleńkie, to wiecie, pogubią się, a tak to będą w tych woreczkach i będzie je ładnie widać. I zamykamy słoiczek i kładziemy. I słuchajcie, tutaj nie ma co sprzątać na tej szafeczce, bo tutaj jest wszystko ładnie posprzątane. Tutaj o nim akurat dbam bardzo.
Jest trochę ciemno, bo na dworzu, słuchajcie, zaraz będzie padał deszcz, ale chciałam z garderoby zabrać parę rzeczy. Tutaj no w sumie nie ma jeszcze aż takiego syfu. Ten kartonik, bo to są rzeczy do współpracy zaraz mojej nowej. To też także sobie to zachowam. Tutaj mamy od szlafroczka. Tylko chciałam zabrać w sumie te piżamki. Dzisiaj mi się w ogóle bluzka od piżamy oblała. Do prania. <laughs> Maseczkę tu mamy do wyrzucenia, bo ona to już na pewno używana. I tutaj misiu jakiś sobie leży, to możemy w sumie go wziąć do pokoju. No i to tyle. I odkurzymy to jeszcze w garderobie tylko i w pokoju jeszcze odkurzamy. No i co? Pokój już wygląda lepiej, ale co? My bierzemy odkurzacz i chyba coś się zepsuło, nie? I odkurzamy! No i moi drodzy, mamy koniec sprzątania. Tadam! Patrzcie, jak wszystko fajnie wygląda. Jeszcze czerwonego LEDa odpaliłam, tu leży telefon z pilotem. Patrzcie, wszędzie jest ładniutko, czyściutko, schludnie, fajnie te kwiatki tutaj wyglądają. Tak to wszystko wygląda. Toaletka, <laughs> jeszcze nie wyniosłam tutaj tego płynu, już go biorę. Tam w garderobie nic, tam takiego nic nadzwyczajnego nie robiliśmy. Tak to wszystko wygląda, tutaj zapaliłam tego LEDa. I koniec, kochani, koniec odcinka. Dajcie znać koniecznie, jak wam się podoba efekt. Moim zdaniem w ogóle w takim czystym pokoju, zaraz jeszcze odpalę tą świeczulkę, w czystym pokoju o wiele lepiej się siedzi. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. I widzimy się już niedługo i dajcie znać, jeżeli chcecie więcej odcinków ze sprzątania. Buziaczki, pa! A i oczywiście stawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!